Drodzy rodzice, drogie dzieci, zapraszam do wspólnej zabawy. Dzisiaj przed nami wierszyk do wysłuchania i naśladowania pod tytułem Minki. Jest na podwórzu świnek gromada, każda ze świnek smacznie zajada i każda świnka już po posiłku wysuwa ryjek nie bez wysiłku. W stajni stoją koniki gniade, patrzą na ptaków dużą gromadę. Ptaki swe dziobki w przód wyciągają, koniki dziobki ich wyśmiewają. I ha ha, i ha ha. Na drzewie rude wiewiórki siedzą, ruszają wargą, orzechy jedzą. Twarde łupinki na dół zrzucają i o porządek wcale nie dbają. Widzą to pieski, o czystość proszą i w górę wargi wyraźnie unoszą. One tu dobrze porządku pilnują, dlatego warczą wrrr i kły pokazują. Dziękuję. Do następnego zobaczenia.